Naszym gościem jest dzisiaj burmistrz Lututowa, pan Marek Pikuła. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu redaktorowi.
Panie burmistrzu, koniec roku jak zwykle to pewien czas na podsumowanie tego, co było, tego, co będzie. To może najpierw zacznijmy od tego, co było, co w tym roku pana zdaniem udało się zrealizować, co dla pana było tak najważniejsze.
Ja myślę, że tak, to prawda, że koniec roku w samorządach to jest takim czasem, okresem do pewnych podsumowań, do tego, co w trakcie roku było realizowane. I podobnie w samorządzie w gminie Lututów również takie rzeczy się dzieją, czas na podsumowanie. I powiem, że tych inwestycji było sporo, ale też sporo inwestycji, które zostały rozpoczęte, a w danym roku kalendarzowym nie zostały one zrealizowane, przechodzą na drugi rok, bo też tak opiewają umowy z firmami, które realizują te inwestycje. Oczywiście no, można by tak skatalogować te inwestycje pod kątem potrzeb społecznych, ale również to, co chyba jest najważniejsze, pod kątem finansowym. I inwestycja taka na pierwszym planie, która najbardziej tutaj wskazywałaby na największe wydatki finansowe, to z pewnością inwestycje dotyczące ochrony środowiska, budowa kolejnych odcinków kanalizacji. I tak się działo również na terenie naszej gminy. Jeżeli mówimy o kanalizacji, to tutaj wykonaliśmy kanalizację na ulicy Złoczewskiej, na ulicy Piaski, na ulicy Wieluńskiej i te odcinki już są oddane do użytku. Powiem, że ku zadowoleniu na pewno mieszkańców, bo sposób realizacji tej inwestycji jest taki, że odbiorcy czy też mieszkańcy są na bieżąco przyłączani do kolektora sanitarnego, nie ponoszą tutaj żadnych obciążeń finansowych i myślę, że jest to też takim dobrym odzwierciedleniem tego, że mieszkańcy tu bez żadnych finansowych dodatków się podłączają, ale jeżeli chodzi o ten czynnik i efekt ekologiczny, to również gmina tutaj natychmiastowo osiąga ten efekt. Te ścieki płyną bezpośrednio już do oczyszczalni ścieków. I kontynuując to, co powiedziałem wcześniej, że te inwestycje niektóre nie są jeszcze zakończone, bo również jest już drugi etap budowy kanalizacji. Jest to Odcinek pozostały, odcinek ulicy Piaski, ulica Wieluńska, też końcówka, i ulica Dębowa i ulica Lipowa. Jest to drugi etap. Obecnie trwają opracowania dokumentacyjne, zezwolenia i myślę, że w przyszłym roku na początku już ta inwestycja fizycznie będzie realizowana. I jeżeli mówimy już w tym temacie środowiskowym, również dobiega końca inwestycja budowy kolektora sanitarnego na ulicy Ogrodowej. Miało to być, ta inwestycja zmieścić się z końcem roku, natomiast no, jak przy każdej budowie są pewne przesunięcia i będzie oddana z końcem stycznia 2025 roku. I jeżeli znów jestem w tym temacie ochrony środowiska, również w tym roku udało nam się oddać i zakończyć stację uzdatniania wody w Hucie. Jest to już trzecia stacja poddana remontowi, więc tak naprawdę na terenie gminy działają trzy stacje: Lututów, Świątkowice i Huta. I ta Huta właśnie była tą ostatnią stacją, która wymagała takiego gruntownego remontu, co się też udało zrobić. Więc myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o zabezpieczenie dostawy, ciągłej dostawy wody, to mamy ten temat rozwiązany. Tym bardziej, że ta sieć wodociągowa jest ze sobą połączona, każda ta stacja jest połączona. Gdyby cokolwiek się wydarzyło, możemy przekierować na dany wodociąg z poszczególnych tych stacji uzdatniania wody.
Wiemy też, że jakiś czas temu był właśnie, jeżeli mówimy o wodzie, ten problem, że jakieś parametry wody były nieodpowiednie. Wiem, że to badaliście Państwo. Jak się ta sprawa, czy już się zakończyła, czy nie?
Tak, tam ustaliliśmy przyczyny i myślę, że ta historia się nie będzie powtarzać. Po prostu wokół tego drugiego ujęcia stacji uzdatniania wody nie było szczelności przy samej tej płycie zewnętrznej. To zostało poprawione i mam nadzieję, że tutaj ta woda będzie odpowiedniej jakości, jeżeli chodzi o SUW tutaj Lututów.
Panie burmistrzu, trwa również, rozpoczęła się przebudowa targowiska tutaj blisko urzędu oczywiście. Tak więc ta inwestycja również na 2025 rok będzie zrealizowana.
Tak, tam termin wykonania tej targowicy jest do końca lipca przyszłego roku, 2025 roku. Już są pierwsze prace ziemne w miejscu tych wiat, które będą stały, zostały ten grunt wykorytowany, Ten beton czy te zwałowiska tego betonu zostaną skruszone i żeby też było ekologicznie, to kruszywo zostanie z powrotem osadzone w podbudowę. I następnie następny etap, czyli ustawienie wiatr, wykostkowanie. Już są roboty ziemne, jeżeli chodzi o ten budynek socjalny, także no, powolutku ruszamy. Ja tylko mogę w tym momencie przeprosić za trudności te osoby, które przyjeżdżają do nas, tych handlujących.
Czy targ normalnie się odbywa, tak?
Tak, targ odbywa się. No jest to w sposób taki niekomfortowy, troszeczkę utrudniony, ale myślę, że no jakoś to wytrzymamy wszyscy razem i ten końcowy efekt no, będzie tą nagrodą, że będziemy w końcu w kulturalnych warunkach mogli handlować i nasi mieszkańcy skorzystać również z takiego komfortu, gdzie no będzie na takim naprawdę wysokim poziomie to targowisko.
Panie burmistrzu, wiemy także, że już przetarg był, nawet już umowa chyba podpisana o zakup nowego ciężkiego wozu dla OSP w Lututowie. Tak więc to również taki prezent na Floriana, można powiedzieć.
Tak, na Floriana, albo może na święta już taka informacja, że dokonaliśmy wyboru firmy, podpisaliśmy w miniony piątek umowę o realizacji tej inwestycji, zakupu samochodu i taki ostateczny termin, który ma być, w którym ma być dostarczony samochód, to jest końcówka kwietnia i to, co pan słusznie redaktor zauważył, na Floriana ten samochód powinien być przekazany do jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Lututowie. I też taka informacja, że na skutek porozumienia z OSP Lututów ten mniejszy samochód zostanie przekazany do OSP Świątkowice, gdzie no właśnie w przyszłym roku jednostka będzie obchodziła stulecie istnienia i też taki prezent dla tamtych druhów, dla strażaków. Na początek ten mały samochód tutaj przekazany z OSP Lututów.
Panie burmistrzu, skoro już tak fizycznie jesteśmy prawie, że w 2025, powiedzmy, co jeszcze Państwo planują na ten rok, no, głównie w inwestycjach. Wiemy, że jest to taki okres przejściowy, że niektóre programy się kończą, może i nowych nie ma, więc też taki okres trochę, że czekamy pewnie na pieniądze, które rząd uruchomi, bo jak wiemy, bez tych zewnętrznych dotacji jest ciężko. Czy już budżet uchwalony, czy jeszcze przed uchwaleniem?
Jest przygotowany budżet, sesja budżetowa będzie 30 tutaj grudnia i myślę, że te wstępne oceny Budżetu, zapisów w budżecie no, są do przyjęcia przez naszych radnych. I to, co pan redaktor powiedział, no szereg innych inwestycji, które chcemy zrealizować. Przede wszystkim tutaj ciąg dalszy tutaj budowy kanalizacji na terenie Lututowa, ten drugi etap, ale też to, co no, troszeczkę nam się odwlokło w czasie, czyli tutaj zaadaptowanie pomieszczeń w przedszkolu i utworzenie 24 miejsc dla maluchów. Myślę, że to się uda zrealizować. Już są prace adaptacyjne. Uważam, że gdzieś do końca miesiąca lutego te prace zostaną zakończone. Oczywiście jeszcze inne, bo tutaj chcemy również poprawić wygląd zewnętrzny przedszkola, wkomponować tam odpowiednie parkingi, odpowiednie miejsca dla tutaj rodziców przywożących tych maluchów do przedszkola, więc szereg innych robót, ale z mojej wiedzy i takiej pewności wynika, że na pewno od 1 września przyszłego roku ten klubik Malucha będzie funkcjonował. Tak jak powiedziałem, dla 24 dzieciaków tutaj przyjmiemy i będziemy zabezpieczać tutaj opiekę dla tych dzieci.
Panie burmistrzu, jako że nasza rozmowa powoli dobiega końca, jesteśmy w okresie świątecznym, noworocznym. Czego życzy Pan sobie, gminie i czego życzy Pan mieszkańcom przede wszystkim?
Mieszkańcom przede wszystkim życzę dużo, dużo zdrowia. To jest najważniejsze. Mamy naprawdę, jeżeli chodzi o zdrowie, to jest najważniejszy element moich życzeń, ale również dużo radości, dużo miłości na te święta, spokoju, spędzonych świąt w serdecznej, miłej, rodzinnej atmosferze. No, ale również chciałbym życzyć no, to, co jest ważne, spokoju, pokoju, miłości dla wszystkich naszych mieszkańców. Samorządowcom również życzę zdrowych, radosnych świąt, ale przede wszystkim też tego spokoju, bo czasami no, brak tej pewności, co jutro nas czeka, to co pan redaktor powiedział, ta mała wiedza odnośnie możliwości finansowania samorządów, to są takie duże znaki zapytania, więc życzę samorządowcom, aby no, te ich przyszłe inwestycje w przyszłym roku były zrealizowane, a przede wszystkim dużo subwencji, dużo środków zewnętrznych, gdzie można będzie te wszystkie zamiary inwestycyjne realizować.
Dziękuję bardzo. Tyle burmistrz Lututowa, pan Marek Pikuła. Dziękuję jeszcze raz za naszą rozmowę.
Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego.